Cichopek i Kurzajewski na romantycznym szczedzili sobie czulosci. Kiedy rok temu o tej porze Kasia Cichopek poinformowała swoich fanów, że rozwodzi się z Marcinem Hakielem. Chyba nikt nie przypuszczal, że za kilka miesięcy będzie epatować miloscia do innego mężczyzny. Na dodatek bedacego jej kolega z pracy. O jej romansie z Maciejem Kurzajewskim spekulowano od momentu ogłoszenia rozstania z Mezem. Jednak oboje konsekwentnie zaprzeczali plotkom. Przyznali się oficjalnie dopiero w dniu 40 urodzin Kasi Cichopek, zmuszeni niejako przez Paulinę Smaszcz, która ujawniła, że przebywają razem w Izraelu. Od tego czasu, kiedy nie muszę się już ukrywać, chętnie dodaje wspólne zdjęcia. Relacjonuje podróże i po prostu cieszy się swoja miłością. Tak również było w miniony weekend. Cichopek i Kurzajewski, którzy całkiem niedawno wrócili ze wspólnego wypadu na narty. Udali się do Włoch, gdzie mieszka syn Macieja. Mężczyzna niedawno został ojcem. A prezenter w końcu miał okazję poznać swoją ukochana wnuczkę. Wspólnym spotkaniem Maciej Kurzajewski pochwalił się oczywiście na Instagramie, zamieszczając w relacji zdjęcie z synem. Cichopek i Kurzajewski znaleźli jednak też czas tylko dla siebie. Wykorzystali go na wspólny spacer i podziwianie widoków. Na Instagramie Kasi Cichopek pojawił się nawet filmik, w którym zostały udokumentowane romantyczne chwile. Uwagę zwracają także stylówki pary, a w szczególności aktorki. Cichopek miała na sobie modne jeansy dzwony, żakiet oraz czapkę z daszkiem z ozdobnymi koralikami. Drugiego dnia spodnie zamieniła na mini, które najwyraźniej były częścią kompletu z żakietem. Fankom tak się spodobał ten outfit, że zaczęli dopytywać, gdzie można kupić te ubrania. Maciej Kurzajewski postawił na klasykę, zakładając jeansy, t-shirt i kurtkę przejściowa. Fani zwrócili także uwagę, że oboje promieniują szczęściem i z gwiazdek wyraźnie im sluzy. Cudowna para, której kibicuję od początku, jesteście przykładem i trzeba podążać za szczęściem. Szczęście, szacunek i miłość bije od was daleka. Super, po was kochani widać, że jest między wami chemia. Jak ludzie są szczęśliwi, to przyjemnie popatrzeć. Brzmiane chętniej lajkowane komentarze.